Siemanko!
Siemanko.
Witajcie na kanale Pierogi z Kimchi w kolejnym odcinku. Dzisiaj znajdujemy się w kuchni mojej mamy. To jest moja mama, to jestem ja.
Dzień dobry.
Dzisiaj ja będę odgrywać rolę Sonu i będę wyjadać marchewkę. Nie, będziemy dzisiaj gotować z moją mamą. Wiele razy prosiliście o taki odcinek i yy, udało mi się przekonać mamę do tego. To nie było łatwe, więc proszę o ciepłe przyjęcie w komentarzach. Moja mama nazywa się Agata i pokażę Wam dzisiaj... Co pokażemy dzisiaj?
Taki makaron soba ugotowany i połączony z takimi składnikami, który będzie tworzył sałatkę z makaronu soba.
Tak, będziemy robić dzisiaj sałatkę z makaronu soba. Dalej pozostajemy w szeroko pojętej kuchni azjatyckiej, ale będzie ona w wersji nie mojej, tylko mojej mamy. To nie będzie koreańskie jedzenie, ale i, i tak takie troszeczkę orientalne.
Troszeczkę azjatyckie. Tą sałatkę zaczęłam robić jeszcze zanim Wiola wyjechała do Korei, więc ma bardzo długą tradycję i bardzo ją lubię i myślę, że Państwo też ją polubicie.
Tak, będziemy oczywiście starać się gotować z naszym pomocnikiem, yy, który nie bardzo dzisiaj jest chętny do gotowania.
Który nie bardzo się lubię.
<laughs> Chodź, tu będziesz ten, kroił. No to zaczynamy. Od czego musimy zacząć? Od makaronu?
Musimy zacząć od zagotowania makaronu. trzysta gramów makaronu soba, czyli takie jedno opakowanie. Zazwyczaj sprzedawany jest ten makaron właśnie w takich opakowaniach. Więc musimy go ugotować tak trochę al
Tak, nam...
U.
dente, a trochę bardziej niż al dente.
U, marchew.
No, jak to lubi.
Marchew.
Jak kto lubi.
Marchewka, tak. Mama nastawia wodę na makaron, a Sonu robi test smaku.
Tom.
Powiedz, że ty znowu testujesz cukier. Teraz, teraz w wielu marketach rozpoczął się tydzień azjatycki. Oczywiście nikt nam nie zasponsorował tego odcinka, ale taki makaron i inne używane dzisiaj składniki będziecie mogli znaleźć w wielu różnych y, marketach i hipermarketach. Na razie wiem o dwóch, w których rozpoczął się y, tydzień azjatycki, a nie będę ich wymieniać z nazwy, wiecie o co chodzi. W czasie jak ten makaron się będzie gotował, to możemy robić coś innego?
Możemy przygotować sos.
O!
A sos jest y, mój ulubiony, bo jest z olejem sezamowym.
Tak, to nie tylko ja jestem wielką fanką oleju sezamowego.
Ja też.
Mama również. Widzieliście zresztą, ile oleju y, zawsze ładuje do walizki. To jest najlepszy prezent. A Sonu, będziesz lał składniki do sosu? Będziesz dodawał? Tak.
Tak?
No to super. To sosik.
To super.
Dojadę.
Sos sojowy, tak.
Sos sojowy, tak.
I olej sezamowy.
Tak, to co będziemy dawać jako pierwsze? Sos sojowy?
Tak, sos sojowy.
Ile?
Cztery łyżki.
Cztery łyżki. Widzisz, mama nam dzisiaj mówi, a babcia dzisiaj mówi, a my dodajemy. Nie niż cztery łyżki sosu sojowego. Jeden. To taką sporą porcję tej sałatki robimy chyba, prawda?
Sporo, bo na pewno będzie smakować. Myślę, że nie tylko mnie.
Mhm.
I
Znika szybko.
znika szybko. Ja ją też często bardzo biorę do sobie do pracy. Przygotowuję dzień wcześniej, bo ona jest dobra na ciepło, ale też bardzo dobra na zimno.
Mhm.
I co jeszcze tutaj do tego sosu?
Dodajemy dwie łyżki, w sumie cztery łyżki soku z limonki. Cztery łyżki soku z limonki.
Cztery łyżki soku z limonki.
Ja tu mam limonkę i ją wycisnę.
Proszę wybaczyć nam te tragiczne warunki oświetleniowe, ale pogoda dzisiaj się zmienia jak w kalejdoskopie. Jeden,
Jeden, dwa,
dwa,
trzy i cztery. A damy troszkę więcej.
cztery. Nie za kwaśne będzie?
Nie będzie za kwaśne. Dwie łyżki brązowego cukru.
Co teraz? Dwie łyżki cukru brązowego.
Dwie łyżki cukru brązowego.
Tutaj ja odmierzyłam dokładnie dwie łyżki, więc wystarczy to wsypać, tak.
Tak? Proszę Sonu, wsyp. Nie musisz łyżeczką, możesz z miseczki wsypać tutaj wszystko, wiesz?
Całe wsyp.
Całą miseczką. O, ślicznie. Super, brawo, dziękuję.
<laughs> Cztery łyżki sosu, nie, cztery łyżki soku z limonki, dwie łyżki cukru i co jeszcze?
Teraz musimy zrobić dwie łyżki tartego imbiru.
A będziesz tarć, trzeć na tarce, nie siekać, tylko na tarce.
Tak, tak, trzeć na tarce, tak.
A, no to tak łatwiej w sumie.
Tak, ja go obiorę i nie, nożem, ja wolę nożem.
Mhm. Łyżeczką? <laughs> Mama obiera nożem.
Nie jest ze mnie perfekcyjny kucharz, więc zrobię to nożem.
O, woda się gotuje, to mogę wrzucić makaron?
Tak, ale lekko osól wodę.
Aha, dobrze.
Tartkę.
Wrzucam makaron soba. Ten makaron soba jest w takich zawiniątkach i wrzucę wszystkie trzy. To będzie dokładnie trzysta gramów. I ile on się zwykle gotuje, mamo?
On się tak gotuje dziesięć minut, myślę, że to mu wystarczy. Przelejemy go potem taką zimną wodą.
Mhm. To, to, co dzisiaj robimy, to nie jest makaron z sosem, tylko sałatka makaronowa, więc przelanie go zimną wodą jest jak najbardziej w porządku i potrzebne. Jeżeli byśmy tego nie zrobili, to makaron by się strasznie posklejał, prawda?
Tak, i nie byłaby to sałatka, tylko pulpa.
Tak.
Ło.
Dodajemy do sosu imbir. Tutaj jest starty. Starty wygląda tak. Sonu, będziesz dodawał imbir? Tak. A chcesz powąchać? Wszystko chyba można dodać.
Tak, tak, wszystko.
Taki to był kawałek imbiru, ile to było? Z trzy centymetry, nie?
No, trzy cztery centymetry.
Może? Tak.
Starty na tarce i on doda takiej trochę, trochę takiej ostrości do tego sosu.
Mhm. A nie dodajemy tu żadnego czosnku ani nic?
Nie dodajemy czosnku, dodajemy jeszcze chili pieprz cayenne.
To to jest taka przyjazna współpracownikom sałatka bez czosnku. Moje zawsze są z czosnkiem i potem wszyscy piszą, że jak oni mają to do pracy zanieść.
No to możemy to brać do pracy na pewno.
No, to można brać. A ten chili pieprz cayenne to jest, to jest taki, taki, taki chili, taki, którego nie ma w Korei tak naprawdę.
Tak. To tak szczyptę, dosłownie szczyptę na łyżeczce. Substytut chyba papryki gochugaru, nie?
Chyba tak, ale to jest dużo ostrzejsze i ma taką inną ostrość, taką piekącą.
Inną konsystencję też, prawda?
Tak. I mi się nie wolno tego dotykać, bo się będzie ci piekło bardzo.
Zupełnie.
To jest bardzo ostre.
Bardzo ostre.
Ile tego?
Taką szczyptę na, na czubek łyżeczki dokładnie.
Tyle?
Tak, tak.
Tyle.
Ociupinkę.
Będziesz dodawał? Nie wolno tego próbować, bo jest ostre, wiesz? Mhm.
Super, Sonusiu, super.
Tak.
Bardzo dziękuję. Babcia weźmie łyżeczkę.
I teraz będziesz chyba sos mieszał swoją tą.
I jeszcze trzeba, jeszcze jest olej sezamowy, najważniejszy.
Co? A, no ludzie, szanujmy się.
Najważniejszy. I tutaj poproszę nie żałować tego oleju.
Niuniuś, ile?
Powinno być cztery, ale może być pięć, może
To
Tak?
być sześć.
Pięć łyżek?
jeden, dwa, trzy, cztery, pięć.
Pięć. Pięć dodamy, dobrze.
Dziękuję bardzo, wystarczy.
Mieszamy sos z namaszczeniem.
<laughs> Obiorę.
Będziemy warzy- jakich będziemy warzyw używać?
Przede wszystkim marchewka. Przede wszystkim marchewka, którą obiorę i potnę właśnie obieraczką na takie cieniutkie paseczki.
Mhm.
Tak, tak.
Tak? Co, no będziesz jadł marchewkę, to najbabcia najpierw obierze, a potem ci da. A ty już to tniesz? Nie, jak tniesz, to powiesz, to musisz tutaj do, do, na wizji.
Nie. No i teraz taką obraną marchewkę.
Mhm.
Yy, po prostu dalej obieramy ją, czyli tnąc na takie cieniutkie paseczki.
Do...
O właśnie tak.
Aha. I to jest cienkie?
O właśnie tak.
Nie, nie, weź spróbujemy sobie.
Tak, to jest cienkie. I potem w tym sałatce pod wpływem sosu ona się zrobi taka plastyczna i taka bardzo przyjemna w jedzonku, że mimo, że będzie plastyczna, to i tak będzie fajnie chrupać.
Takie paseczki. Aha, czyli nie gotujemy i nie smażymy, nic z nią nie robimy.
Nie gotujemy, nie smażymy, tylko yy, można powiedzieć obieramy do końca.
Mhm, do patyczka.
Do patyczka, tak?
A pokaż ten patyczek. <laughs> Fajna.
Do takiego patyczka. Sonusiu, czy chcesz ten patyczek? Babcia ci odkroi nożykiem, tak.
Jest bardzo dobre, środki są najlepsze. Czyli nie trzeba mandoliny do warzyw, <laughs> żeby pokroić ma marchewkę, tak?
No to są takie trochę yy, większe paseczki niż na mandolinie, ale one pasują do tego makaronu, tak.
No. To dwie takie marchewki.
Myślę, że dwie takie marchewki.
A to nie są marchewki bydle, no nie? To są
To nie są marchewki, to są polskie marchewki.
zwykłe.
Bez udziwnień.
<laughs>
Już pokrojone. Teraz zajmiemy się cebulką. O, może makaron nam już się ugotował. No jasne, że się ugotował.
Tak?
Tak.
Już?
Przelewamy go zimną wodą.
A, tu się szybko wszystko dzieje. Wodą makaron. Zimną.
Przelewamy go zimną wodą.
Włosi nie patrzą.
<laughs> No to jest sałatka na pewno nie włoska.
No na pewno. A makaron soba to nie wiem, czy on w ogóle we Włoszech ma miejsce. Jestem pewna, że to, to jest japoński makaron i jestem pewna, że Japończycy też tak przelewają. I co teraz?
Do,
Gdzie go trzeba dać? Do jakiejś dużej salaterki?
Wiolusiu, do dużej salaterki.
A.
Mam taką szklaną misę, przysypiemy do niej tą naszą marcheweczkę tak pociętą.
Jeden.
Mhm.
Teraz zajmiemy się zieloną cebulką.
A co z cebulką będziemy robić? Też nie obieraczką chyba już, nie?
Będziemy ją... Nie obierać.
<laughs>
Będziemy ją normalnie ciąć na Na takie krążki.
No może ja potnę, bo się czuję taka nieprzydatna w tej kuchni.
Bardzo proszę.
Jeszcze?
Jeszcze, jeszcze.
Dużo.
Dużo.
A tu jednak nie taka przyjazna współpracownikom. Trochę cebulki tutaj jest, ale już tak, tak już to pięknie pachnie, bo ten sos ładnie pachnie, cebulka ładnie pachnie, a jeszcze nawet nie pomieszaliśmy nic.
Ale to już może wystarczy teraz.
Stajka, dobrze.
I wsypujemy to do tej marcheweczki naszej.
Mhm.
Sonusiu, chcesz wsypać makaron? To poproszę. Sonuś będzie wymiatał ten makaron z druszlaka.
O!
O, ale mamy dużo.
Już wiecie, czemu mówię druszlak, a nie durszlak.
To jest sane z Maryjkiem martwi.
Tak. Spróbować? Jestem Sonu dzisiaj, to ja teraz próbuję.
Dobry? Nie za bardzo ugotowany?
Nie, ja lubię taki.
Tak, ja też lubię taki właśnie. I Sonuś chyba, Sonuś też taki lubi?
Honor.
Czy pyszny? Czy pyszny? Pyszny.
Nie ostre?
Nie tyle.
Nie.
Czy możemy wlewać sosik?
Tak, proszę go jeszcze zamieszać raz z tym olejem, żeby się pomieszał.
Sonu, chcesz wlewać?
Sonusiu, wlejesz sos?
Proszę. Mhm.
Brawo.
O, panie kochany.
Brawo. Sezam będziemy dawać i czarny, i jasny. I oczywiście jasny sezam prażony. I myśl, moglibyśmy go podgrzać na patelni, ale już chyba nie podgrzejemy.
<laughs> Za późno, ale to w sumie, w sumie jak jest już prażony, to nie ma sensu.
Ale chyba już nie podgrzejemy. I teraz to wszystko wymieszamy.
Mhm. Mieszamy to. Sonu, będziesz mieszał?
Tak. Sałatka to dwiema łyżkami do sałatki.
Mhm.
Bardzo proszę, Niuniu. A jeszcze makaron jest pyszny.
Mhm. Mm. Nie są łatwe rzeczy, moje kochani.
Babcia ci pomoże, co? Babcia pomoże tak troszkę, o tak. Tak, żeby ta marcheweczka się połączyła z tym makaronem i z tą cebulką i z sosem, prawda? O tak, o tak. I dostaję od razu makaron kolorów. Jest brązowy, jest zielony, pomarańczowy, prawda?
A jaki talerzyk?
Jaki tam uważasz?
Miseczki może, może znajdziemy jakąś...
Może tą, tą niebieską miseczkę, może tą, nie tą.
Nie to? A taka azjatycka.
O tą, no, tą azjatycką, no. Mieszaliśmy łyżkami do sałatki, ale wygodniej zdecydowanie jest nakładać taką łyżką do makaronu.
Nie mam takiej łyżki.
Wtedy mamy pewność, no to się to naprawi. Bardzo proszę, można próbować.
Jejku, dużo. Kochani.
Przepraszam. Ale nie, nie można jeść mało.
No. A nie ma tutaj nic jakiegoś wybitnie kalorycznego, oprócz tego, że to jest makaron.
I że olej sezamowy.
No nie? I olej sezamowy w ilościach dużych.
A.
Próbuję pałeczkami. A co? Nie wiem, czy to się dobrze wymieszało, ale chyba tak.
Wymieszało się dobrze, a to najważniejsze, żeby ten sos się oblepił makaron i będzie pysznie.
Mhm.
I jak?
Taki zupełnie inny smak, prawda?
Mhm, bardzo dobre.
Kwaśno-słodki, sezamowy.
Takie kwaśniutkie, no, kwaśniutkie, bardzo dobre.
Nie.
Sonu, chcesz spróbować?
Nie.
Łyżki tam nam machają. Tak to wygląda. Mam nadzieję, że sobie odtworzycie w domu i będzie Wam smakowało. Mi bardzo smakuje. Zaraz sobie wszyscy nałożymy.
Polecam.
<laughs> Tak, ja też polecam. Sonu, polecasz?
Sonu zdecydowanie polecam sam makaron.
Tak, Sonu jest fanem samego makaronu. Ja sobie jeszcze trochę pozajadam. Chyba lepiej się by to jadło widelcem jednak.
No, tak myślę.
A chciałam być fajna taka.
Chociaż, chociaż pałeczkami też nie jest źle. Dajesz radę.
No nie mogę się oderwać, to trzeba jeszcze papa zrobić, no. Mamo, weź zrób papa.
Pa, pa!
<laughs> Więc bardzo polecam Wam tą sałatkę mojej mamy. <laughs> Bardzo Wam ją polecamy. Jest bardzo smaczna. I oczywiście zapraszam do subskrybowania tego kanału, klikania łapek w górę. Dzisiaj to już musicie kliknąć łapkę, bo po prostu no.
Ja również.
<laughs> I mówimy Wam
Oj, tata.
pa pa. Pa pa.
Pa, pa. Pa, pa.
<laughs>